Jesteśmy na kempingu Park 45 w Sopocie. Jesteśmy tu już któryś raz i lubimy ten kemping właśnie po sezonie, bo jest kempingiem zupełnie całorocznym. Tam w odległości, mam nadzieję, że widać, jedzie rowerzysta, a teraz jedzie drugi. Tam w odległości to już jest promenada tuż przy morzu, więc bezpośrednio za płotem mamy dostęp do zatoki. W sumie to nie jest morze. Jak widzicie, jest tu po sezonie bardzo pusto. W tym momencie jest tu mniej niż 10 kamperów. Byliśmy na długi weekend listopadowy i tych kamperów było około setki, więc wszędzie tutaj było zastawione. I jak widzicie, kemping, co prawda pogoda w Polsce nie jest najpiękniejsza w listopadzie. Jesteśmy już tu drugi raz akurat w listopadzie, aczkolwiek kemping, jak widzicie, jest cały pokryty drzewami, pomimo że jest, chciałem powiedzieć, w samym centrum Sopotu, to nie do końca jest prawda, ponieważ jest na granicy Gdańska z Sopotem. W tym miejscu tutaj jest Novotel, bodajże już w Gdańsku, w tym miejscu na rogu kempingu jest tabliczka Gdańsk, z tej strony Gdańsk, z tej strony już Sopot. W każdym razie, pomimo tego, że jest de facto w środku Trójmiasta, tak to można poprawnie określić, to jest tu, jak widzicie, mnóstwo drzew i kemping charakteryzuje się też tym, że zupełnie nie ma parceli. Tu wszędzie na tych wszystkich trawiastych, liściastych terenach można sobie stawiać przyczepę, można sobie stawiać kampera. Przyczepy zazwyczaj obierają miejsca pod płotem, z tego co zauważyliśmy. Jest dość sporo budek z prądem, obiekt jest monitorowany, jest też miejsce do posiedzenia, akurat niezbyt przyjemne, aczkolwiek są też znacznie przyjemniejsze sanitariaty, do nich jeszcze na pewno dojdziemy. Dwa dość duże budynki z sanitariatami. No i z plusów jest również to, że jako kemping całoroczny ma te sanitariaty te również czynne cały rok, ponieważ spotkaliśmy się już, że z kempingami, które mają, Werka się śmieje, mają otwarte teoretycznie i liczą sobie 150 zł za dobę, a tych sanitariatów nie ma otwartych. Werka, pójdziemy w tą stronę. A tych sanitariatów nie ma otwartych, tutaj są. Zdarzyło mi się też tutaj być w marcu raz. Z racji, że w marcu jeszcze leżał śnieg i woda w sanitariatach była zakręcona na zewnątrz, nie dało się nabrać tej wody do kampera, to można było podłączyć węża pod kran znajdujący się w środku sanitariatów, które oczywiście są ogrzewane, więc żadnego problemu z Wodą nie było. Musimy chwilę przerwy w wędrówce, ponieważ psy nam się zaplątały o drzewo. Ja jestem operatorem kamery, a Werka musi je odplątywać. Więc co jest bardzo fajne, można właśnie sobie kampera zatankować nawet w środku zimy. Co prawda w środku zimy nie byliśmy, byliśmy w listopadzie i w marcu, jak już wspominaliśmy, ale nic nie wskazuje na to, żeby tu ktokolwiek cokolwiek zamykał. Jak widzimy, jedna przyczepa, druga przyczepa, dwa kampery z naszym włącznie, tam nasz stoi za tą budką. Trzecia przyczepa, już prawie nikogo nie ma. Jest teraz 12 listopad, więc właśnie wszyscy wyjechali po długim weekendzie, który był 11. 11 akurat się trafił w poniedziałek. Idąc tutaj w tą stronę, będziemy zmierzać w kierunku restauracji. Jest czynna restauracja, można sobie coś zjeść, można sobie coś wypić, czy posiedzieć w ciepełku. To raczej nie jest nic niesamowitego jak na kemping w środku miasta, ponieważ dookoła też jest dość dużo innych obiektów. Pieski, opóźniacie nam wędrówkę. Miałby to być szybki filmik, 50 minut, to coś mi się wydaje, że pieski mają bardziej ochotę na dłuższy spacer, ale musimy się też zbierać, bo będziemy zaraz wyruszać. O właśnie, a propos wyruszania, to jest też dość ważna sprawa, że poza sezonem pytaliśmy się w recepcji i nie ma żadnego problemu, żeby później wyjechać. No bo jak widzicie, jest pusto i nikt nie będzie doliczał dodatkowych opłat. No jeszcze zobaczymy przy wyjeździe, ale <laughs> nikt nie powinien doliczać dodatkowych opłat za to, że wyjedziemy koło 16 czy nawet 17. Pytaliśmy o to, żeby móc sobie spokojnie popracować. Jak widzicie, na kempingu jest też dość sporo domków. Te domki również też można cały rok wynajmować. Tych domków z roku na rok przybywa, a zmniejsza się <laughs> teren kempingowy. Niestety przybyło ich w tym roku też od strony morza bezpośrednio. Tu już przeszliśmy, widzicie jeżdżące samochody, to już jest właśnie ulica bezpośrednio w Sopocie. Tu z prawej strony mamy restaurację. Musi tu być fajnie w lecie, musimy kiedyś wrócić tu w lecie i może nagrać troszeczkę ładniejszą relację. Ale tutaj na górze, na całej restauracji jest taras, musi też być całkiem przyjemnie sobie posiedzieć tam. Tu jest jakiś basen i studio jogi, więc prawdopodobnie latem dzieje się troszeczkę więcej niż zimą czy jesienią późną, tak jak teraz, kiedy można głównie tu sobie posiedzieć. No ale tak czy inaczej, ten kemping jednak ma dwa największe plusy, tuż obok plaży i całoroczne otwarcie.
A mamy też tutaj, już doszliśmy do głównej bramy do kempingu. O, co jest fajne, też kemping jest otwarty do 23, można przyjechać, więc można sobie spokojnie po pracy pojechać w trasę i dojechać tutaj. Już któryś raz w nocy przyjeżdżaliśmy. Wtedy jest najczęściej tylko ochrona, trzeba się zameldować i przyjść zapłacić następnego dnia. Za bramą tam w odległości jest też miejsce do zrzutu wody szarej, takiej, do której można podjechać. To jest według mnie trochę niedogodne, że ten zrzut wody szarej jest na zewnątrz kempingu, tak na dobrą sprawę, a nie w środku, bo jeśli zostać dłużej, to troszeczkę niewygodnie jeździć w tą i z powrotem. My w kamperze mamy wodę szarą na pompie. Kemping w ogóle, zmieniając temat, jest przyjazny pieskom zdecydowanie. Wszędzie są kosze na psie odpadki. Za psy nam nikt nie policzył żadnych dodatkowych pieniędzy. Dużo osób ma pieski i sobie ludzie czują się swobodnie tutaj ze zwierzakami, także to też jest dla nas plusik. I o czym mówiłem wcześniej? Już mi wyleciało. A, o tej wodzie szarej, nie? My mamy pompę, więc sobie możemy podjechać tyłem pod miejsce zrzutu kaset, które akurat jest przy sanitariatach, i bez najmniejszego problemu sobie wypompować, ponieważ nie musimy mieć całego wolnego miejsca. Możemy sobie na ciasno podjechać tyłem kampera, wyciągnąć taki ogonek, taką rurkę, którą mamy z tyłu i bez problemu sobie tą wodę szarą zrzucić do miejsca, gdzie normalnie wylewa się tylko kasety. Okej. Psy muszą się załatwić. Werka mnie odsyła w dalszą podróż samemu. To może się spotkamy przy sanitariacie albo już przy kamperze. Ok, tu jest jakiś budynek techniczny i tu jest kolejny narożnik, czyli z tej strony już idziemy w stronę Sopotu. W tamtym narożniku kolejną już trzy boki z prostopadłościanu, jakim jest, z prostokąta, jakim jest kemping, przeszliśmy. W tamtym narożniku stoi nasz kamper. W tą stronę jest ulica z Gdańska do Sopotu. W tą stronę już jest Sopot. Tu mamy odcinek właśnie z plażą oraz w tamtą stronę mamy właśnie najfajniejszy według nas płot, no bo właśnie płot, dlatego tutaj ewidentnie jest troszeczkę więcej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, pięć przyczep, jeden kamper jeszcze stoi. Więc tak jak mówiłem, około 10 jeszcze pojazdów zostało po po weekendzie. Na informacji pani mówiła, że przed weekendem 11 listopada było tutaj dosłownie 4 kampery. To jest jeden z sanitariatów. A propos domków nie będę się rozpowiadał. W ogóle co jest też fajne, o ile te domki nie są zajęte w sezonie, to można też kamperami stawać bezpośrednio tutaj między domkami i co prawda no tutaj jest akurat tuż przy sanitariatach, więc nie każdemu będzie się to podobało, ale pomiędzy domkami sobie spokojnie też można tutaj stawać. Słowem, wszędzie nie ma żadnych wydzielonych parceli. Przy sanitariatach są też śmietniki i dzień dobry. I wracamy w stronę, a nie, nie wrócimy w stronę, tutaj już jest środek kempingu, czyli restauracja. A tu mamy na tej właśnie ścianie ładnej i do tego jeszcze teraz jesiennej wyjście na plażę, do którego trzeba mieć specjalny identyfikator, którego tak się składa, że przy sobie nie mam, ale właśnie nazwa tego kempingu Park 45 wzięła się nie z numeru posesji, a z wyjścia na plażę, które właśnie jest o numerze 45. To już jest wyjście na plażę, tu już bezpośrednio nawet powinno być w odległości widać, ja widzę, nie wiem, czy to widać na nagraniu, widać kawałek morza. No niestety nie wziąłem ze sobą identyfikatora, więc nie wyjdziemy tędy. Jest to plaża też, plaża specjalnie dla piesków, więc to jest też fajne, że można bezpośrednio z kempingu wyjść na plażę, czy nawet w sezonie nikt nie powinien przynajmniej zwrócić uwagi, że wychodzimy na plażę z pieskami. O, widzę, że ktoś tam użył kodu właśnie, żeby wyjść. Mi nikt kodu nie podał. A więc no niestety nie pokażę, jak jest blisko, chyba że jeszcze się przejdę dookoła. I tak widzicie, to jest naprawdę długa krawędź przy morzu. I wydaje nam się, że tych, a w szczególności od tych domków tu nie było. I praktycznie od boku, tam gdzie Werka idzie z pieskami, od boku, tu cała ta powierzchnia jeszcze w zeszłym roku, czy dwa lata temu tu byliśmy, i jeszcze 2 lata temu była dostępna dla kamperów, żeby pod samym brzegiem zatoki można było sobie stanąć. Ale no już niestety stoją domki, stety bądź niestety. Przejdźmy się jeszcze do sanitariatów. Pieski już załatwione? Pieski już załatwione i się bawią.
Ktoś Werka wychodził drzwiami i miał kod do tych drzwi. No właśnie. A my nie mamy kodu. Ale ta pani była z kampera. To ona nie była z domku. No, po prostu nam nie dali kodu, żebyśmy mieli dookoła. W każdym razie, nie wiem, już chyba nie będziemy iść na plażę. Chyba już nie będziemy iść na plażę, żeby pokazać, jak jest blisko. To jest raczej jasne, można sobie zresztą na mapie zobaczyć. W każdym razie tutaj mamy sanitariaty i ten chyba kąt kempingu lubimy najbardziej, dlatego właśnie tam stoimy. Trudno sobie to teraz wyobrazić, ale jak przyjeżdżaliśmy, to to było jedyne wolne miejsce i tamten jeszcze narożnik tutaj stało. Tu stało chyba z 20 kamperów swobodnie. Tam się przestawiliśmy, żeby widzieć, żeby móc się podpiąć pod prąd bezpośrednio, jak najbliżej. A w tamtym kąciku jest super, jest zacisznie, ponieważ o ile dobrze jest nam wiadomo, to jest w ogóle strefa namiotowa w sezonie. Tam też nie ma podłączeń do prądu, więc mało osób stoi. W tym miejscu mamy oprócz śmietników i sanitariatów zrzut kaset. Dość wygodny, bo jest duża pompa, którą można spłukać. Tu na dole się podnosi klapeczkę. Jest dość duże miejsce i można sobie swobodnie tą kasetę zrzucić. A my jesteśmy też tutaj swobodnie na trawie, właśnie podjechać tyłem. Jeśli macie na wężyku możliwość wypompowania wody szarej, to to też się da zrobić. Z drugiej strony sanitariatów też jest taki zrzut, więc są dwa. Raczej nigdy nie widziałem tutaj jakiejś większej kolejki. Pominąłem jeden kran, ale jest tu kran. Zazwyczaj są miejsca do zmywania, zazwyczaj są też tu węże, ale pewnie już się przygotowują na zimę i zabrali. Te krany póki co w listopadzie jeszcze działały, a w samych sanitariatach mamy toalety, dużo umywalek, a pisuary, prysznice, przepraszam, tam były prysznice, tu są toalety. Jest tu jak na tak duży kemping w miarę czysto. Jest sprzątane zdecydowanie, aczkolwiek z racji bliskości plaży i tego, że tu jest dużo terenu ziemisto-liściastego, nie sposób ich utrzymać w stuprocentowym ładzie i w stuprocentowym porządku. Także też widziałem sporo komentarzy a propos właśnie tego kempingu, gdzie ludzie narzekali na stan tych sanitariatów. No i tak jak widzieliście, no, w naszej opinii nie jest brudno, nie było też brudno, jak była tutaj setka kamperów, aczkolwiek jesteśmy w listopadzie, więc to może być różnica, że właśnie mało osób korzysta, większość siedzi w swoim kamperze ze swoją wodą, a nie w sanitariatach, no i ludzie nie chodzą tak często na plażę, w szczególności w boso czy w klapkach. To co? Skakujemy z powrotem do kampera. Chcesz coś dodać? Jak Ci się tu podoba?
Fajnie. Teraz mi się podoba, bo jest mniej ludzi.
A, no teraz jest ekstra. Teraz w ogóle ludzie jeszcze dzisiaj rano jeszcze ludzie musieli wyjeżdżać, a wczoraj wieczorem jeszcze było z 2 razy więcej kamperów.
Tak. Tak, zdecydowanie.
A teraz wokół nas, tu jesteśmy my, jest praktycznie kompletnie pusto. My i psy.